Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale, gdzie dzisiaj będziemy testować oczywiście kolejne skrzyneczki w ramach battli na CSGO Skins, także myślę, że warto, żebyście zostali ze mną na dłużej i zobaczyli, czy uda nam się coś sensownego trafić, ale zanim to, oczywiście najważniejsza rzecz to konkurs. Konkurs za 20 zł PSC, wy już to bardzo dobrze znacie, wy już wiecie, o co w tym chodzi, ale dla nowych to tylko przypomnę, żeby brać udział, wystarczy zostawić suba, dowolny komentarz oraz łapkę w górę. Oczywiście w trakcie odcinka słowo klucz się pojawi, który zwiększy wasze szanse na wygraną, także warto oglądać uważnie i do końca. No a ja jeszcze przedstawię wam zwycięzcę z poprzedniego odcinka. No i teraz możemy iść już na CSGO Skins. No i witam was, moi drodzy, na CSGO Skins. Już bardzo dobrze znacie tą stronkę. Natomiast trwa cały czas event Catch Skins, także jeżeli chcielibyście tak podrobić z backpack case'u jak ja, albo otworzyć jakąkolwiek inną skrzyneczkę tutaj, no to polecam zaopatrzyć się w kod Hyczka, który daje wam, moi drodzy, 10% do waszego doładowania. To jest stałe, to się nie zmienia. Za każdym razem, jak doładowujecie z kodem Hyczka, 10% więcej do waszej kwoty ląduje w waszych portfelach. Natomiast dla nowych użytkowników, jeżeli wpiszecie kod Hyczka, otrzymujecie 2 zł i 10 groszy na start, czyli pół dolara. Także myślę, że jak najbardziej jest to opłacalny deal. Także warto, warto. Oczywiście daily case przed nami, także daily case możecie otwierać co 24 godzinki, z którego mogą nawet kosa wypaść, więc myślę, że worth sytuacja. O, w tym momencie wypadł nam Boreal Forest, tak można to nazwać fachowo, także zawsze to coś. No dobrze, moi drodzy, dzisiaj będą batelki, więc no zobaczymy, na jaką batelkę możemy dołączyć. Może nauczymy do tej batelki. Ronaldo Nazario, tak jest. I Daro. Mamy tutaj batelki o M4, mamy tutaj batelki o Kałacha Steamowy, także myślę, że warto, tylko pytanie, czy pan Ronaldo Nazario będzie czekać do końca w tym trybie underdoga, czy może puści z botem. No i mamy. Pan Nazario zdecydował, że puścimy to z botem. Bot ISAMU również dołącza do naszej ekipy, natomiast Daro trafia już Shantikos Fire, tyle, że to jest tryb underdog, więc oczywiście my tutaj nie chcemy dropić, chcemy, żeby to nasi przeciwnicy dropili, więc no oby tak było dalej, tyle, że zbliża się ostatnia skrzynka, a my w trójkę mamy tą samą jakość i teraz tak, no i niestety, moi drodzy, no Ronaldo Nazario zgarnia 193 zł, no średnia sprawa. O, ale mamy tutaj kolejną bitewkę, dołączyłem nie do tej, co trzeba. Gdzieś tutaj była taka fajna. Miał. Zobaczymy, co miał zaoferuje. Mamy tutaj no, 4 skrzyneczki przed nami, old stary naklejeczki, no teraz ten Neon Revolution ewidentnie. No i nie, no ej, no ludzie, no tak się nie robi, no. Nie o to nam chodzi przecież, nie o to nam chodzi. Moi drodzy, jeszcze SK dropnie, no pewnie, że tak. No, czemu by nie? No jeżeli nie dropniemy jakiegoś Titana tutaj, no nie dropniemy, niestety jest to Astralis Holo. No to tą bitwę Przegramy. No dobra, moi drodzy, zaczęliśmy dosyć ciężko, ale spokojnie, to się wyklepie. To się wyklepie, moi drodzy.
Andrzeju, nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować? Zaraz wyklepiemy.
No dobra, no na razie zaczynamy tak samo, można by rzec. Na razie zaczynamy tak samo i oczywiście chodzi nam o to, żeby dropnąć być może Tiger Tootha, no kto wie. I o to chodzi, właśnie! Tiger Tooth, Huntsman Knife, no i to mi się podoba. To mi się, moi drodzy, podoba. Bayonet! Tiger Tooth Bayonet, no i to jest to, o czym ja mówiłem, moi drodzy. No, oj, oj, dobra, dobra, dobra. To myślałem, że będzie drożej. Na całe szczęście nie. I teraz jeżeli nie trafimy jakichś dziwnych rękawic, a nie trafił, mamy, moi drodzy, 5800 zł. No, 3000 profitu. 3000 profitu, nawet jakie 3000, prawie 4000 profitu. Także myślę, że no, <laughs> to nam oddało, to nam już oddało niesamowicie. I o to właśnie chodzi. To jest to, o czym ja mówiłem. Pierwsze dwie skrzyneczki, pierwsze dwie batelki nie siadły nam kompletnie, ale ta już jak najbardziej. No dobra, moi drodzy, w takim razie strzelmy sobie jeszcze jakąś luźną batelkę kolejną. I będzie to taka batla. Zacznijmy od USP, A4, M4 4, AK4 i AWP również 4. Także to mamy 50-50% szans na to, że coś ciekawego nam się trafi. No i zobaczymy, moi drodzy. No i zobaczymy, czy faktycznie tak będzie. To jest przedostatnia bitewka na dzisiaj, także myślę, że no, damy szansę Emily się wykazać. Bot Emily tym razem, także zobaczymy. No bot Emily zaczyna oczywiście lepiej. Trafia USP Cortex, natomiast ta największa różnica chyba jest w kałachach i w AWP-ach, więc proszę bardzo, ja Monster Mesha trafiam, więc ostatecznie jest dobrze, moi drodzy. Jest dobrze, ale oczywiście może być lepiej. I na to poniekąd liczymy. Oczywiście, że tak. Natomiast Emily trafi Neonoira, więc no, nie do końca karetka w tle przejechała. Mam nadzieję, że nie było tak mocno słychać, no ale moi drodzy, no i co dalej? Co dalej? Trafia nam się bazyliszek M41S, również jemu się trafia ten bazyliczek, więc póki co można powiedzieć, że idziemy łeb w łeb, jest różnica tam raptem, no 18 zł, także nieźle. Ponownie bazyliszek, jemu się trafia Boreal Forest, więc na razie jest w porządku, tylko że pytanie, czy tak będzie dalej? Dlatego, że tutaj dwa skiny mogą odmienić właśnie, mogą odmienić całkowicie prowadzenie. I tutaj się to zaczyna powoli robić i to mnie poniekąd denerwuje. Natomiast liczę, że AWP nam tutaj o wiele bardziej oddadzą niż te kałachy. No, jemu póki co kałachy bardzo oddały. Oj, bardzo oddały. Frontside Misty, StatTraku Field Tested. Teraz AWP Hyper Beast. No niestety, moi drodzy, no chyba bot Emily nas tutaj wygryzie. No nie podoba mi się to. Aczkolwiek tamta bitwa nam <laughs> w 100% zrekompensowała wszelkie chyba dzisiejsze straty.
Także myślę, że no cóż, no bot Emil, aj, jakbym jeszcze ja trafił tego Redline'a, on nie, ona nie, to może byłoby inaczej, natomiast ostatecznie to bot Emilii niestety nas dzisiaj pokonuje. No dobrze, moi drodzy, ostatnia bitwa przed nami, szybko ostatnia bitwa. W takim razie spróbujmy może zrobić również jakąś mieszaną tą bitwę, jakąś mieszaną. Może spróbujmy Slaughtera dodać razy dwa, spróbujmy dodać Tiger Tootha. No i co możemy tutaj dodać? Może jakąś mniejszą, może właśnie w tym jest rzecz. Może dodajmy sobie, żeby to miało sens, moi drodzy, dodajmy sobie, no 3, aj, zabraknie nam 3 All Star Case. No dobra, to taka luźna bitwa na koniec. Zobaczymy, czy coś z niej wyniknie tak naprawdę, jeżeli prawdopodobnie, jeżeli nic nam nie odda noża, no to tutaj niestety będzie ciężko nam wyjść na plus z tej bitwy, jakkolwiek by to się potoczyło, ale kto wie, no ale nie o taki początek mi zdecydowanie chodziło, ale jeżeli mamy dostać za to Slaughtera bądź Tiger Tootha, no to ja to mogę wziąć w ciemno i zobaczymy. No i ja to biorę w ciemno, moi drodzy, ja to biorę w ciemno. No dzisiaj mam szczęście jakieś, tylko żeby on nie trafił Tiger Tootha teraz, bo będzie źle. Nie trafił, także myślę, że ta bitwa jest już wygrana. Nie mówię hop, bo może się jeszcze tutaj wiele zdarzyć, ale wydaje mi się, że to po prostu mamy. Moi drodzy, dzisiejszy odcinek naprawdę nam oddał. Ale wy pamiętajcie, że jeżeli wy też chcecie spróbować właśnie tego typu bitew, pamiętajcie, że możecie wejść na tą stronę i wykorzystać kod Hyczka. No on wam da 10% do waszego doładowania, zawsze to jakiś pieniążek. Da wam 2 złote i 10 groszy na start. Też jest zawsze dobrze coś mieć od początku, także myślę, że warto. Pamiętajcie o konkursie na początku tego odcinka. No i co? Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, pozdro.